Szczęść Boże! Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk i witam Was w sto piętnastym odcinku podcastu Fundamenty Wiary, w którym wspólnie zgłębiamy katechizm Kościoła katolickiego. Codziennie, krok po kroku, odkrywamy bogactwo naszej wiary, by lepiej rozumieć nauczanie Kościoła i umocnić naszą osobistą relację z Bogiem. Na początku naszego spotkania skierujmy nasze modlitwy do Boga. Panie, uczyń nas świadkami jedności Kościoła, który wyznaje, że jest jeden, święty, powszechny i apostolski. Pomóż nam postrzegać te przymioty nie jako abstrakcyjne hasła, lecz żywą rzeczywistość wypełniającą Twe zbawcze zamiary. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziś rozważać będziemy przymioty Kościoła: jedność, świętość, powszechność i apostolskość. Zastanowimy się, jak Kościół trwa w jedności mimo różnic, dlaczego określamy go mianem powszechnego oraz w jakim sensie misja apostołów nadal się urzeczywistnia. Przeczytajmy numery od osiemset jedenastego do osiemset szesnastego.
Paragraf trzeci. Kościół jest jeden, święty, powszechny i apostolski. Jest jedyny Kościół Chrystusowy, który wyznajemy w symbolu wiary jako jeden, święty, powszechny i apostolski. Te cztery przymioty, nierozdzielnie ze sobą połączone, wskazują na istotne rysy Kościoła i jego posłania. Kościół nie posiada ich sam z siebie, lecz Chrystus przez Ducha Świętego sprawia, że jego Kościół jest jeden, święty, powszechny i apostolski oraz powołuje go do urzeczywistniania każdego z tych przymiotów. Tylko wiara może uznać, że Kościół otrzymuje te przymioty z boskiego źródła. Ich przejawy historyczne są jednak znakami, które przemawiają jasno także do rozumu ludzkiego. Kościół, przypomina Sobór Watykański pierwszy, z racji swojej wzniosłej świętości, swojej powszechnej jedności, swej niewzruszonej stałości, jest sam przez się wielkim i stałym motywem wiarygodności oraz niezawodnym dowodem swego boskiego posłania. jeden. Kościół jest jeden. Święta tajemnica jedności Kościoła.
Kościół jest jeden ze względu na swoje źródło. Największym wzorem i zasadą tej tajemnicy jest jedność jednego Boga Ojca i Syna w Duchu Świętym, w troistości osób. Kościół jest jeden ze względu na swego założyciela. Syn wcielony, Książę Pokoju, pojednał wszystkich ludzi z Bogiem przez krzyż swój, przywracając wszystkim jedność w jednym ludzie i w jednym ciele. Kościół jest jeden ze względu na swoją duszę. Duch Święty, który mieszka w wierzących i napełnia cały Kościół oraz nim kieruje, jest sprawcą tej dziwnej wspólnoty wiernych i tak dogłębnie wszystkich zespala w Chrystusie, że jest zasadą jedności Kościoła. Jedność należy więc do istoty Kościoła. Jaka zdumiewająca tajemnica, jest jeden Ojciec Wszechświata, jest jeden Logos Wszechświata, a także jeden Duch Święty, wszędzie ten sam. Jest także jedna dziewica, która stała się matką i chętnie nazywam ją Kościołem. Od początku ten jeden Kościół ukazuje się jednak w wielkiej różnorodności, która pochodzi zarówno od rozmaitości darów Bożych, jak i wielości otrzymujących je osób. W jedności ludu Bożego gromadzi się różnorodność narodów i kultur. Wśród członków Kościoła istnieje różnorodność darów, zadań, sytuacji i sposobów życia. We wspólnocie kościelnej prawomocnie istnieją partykularne kościoły korzystające z własnej tradycji. Wielkie bogactwo tej różnorodności nie sprzeciwia się jedności Kościoła. To grzech i ciężar jego konsekwencji zagraża nieustannie darowi jedności. Apostoł wzywa więc do zachowania jedności ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jakie są więzy jedności Kościoła? Na to wszystko przyobleczcie miłość, która jest więzią doskonałości. Jedność Kościoła pielgrzymującego jest zapewniana także przez widzialne więzy komunii. Wyznanie jednej wiary otrzymanej od apostołów, wspólne celebrowanie kultu Bożego, przede wszystkim sakramentów, sukcesję apostolską za pośrednictwem sakramentu święceń, która to sukcesja strzeże braterskiej zgody rodziny Bożej. To jest jeden, jedyny Kościół Chrystusowy, który Zbawiciel nasz po zmartwychwstaniu swoim powierzył do pasienia Piotrowi, zlecając jemu i pozostałym apostołom, aby go krzewili i nim kierowali. Kościół ten, ustanowiony i zorganizowany na tym świecie jako społeczność, trwa w Kościele katolickim rządzonym przez następcę Piotra oraz biskupów pozostających z nim we wspólnocie, komunio. Dekret o ekumenizmie Soboru Watykańskiego drugiego wyjaśnia: pełnię bowiem zbawczych środków osiągnąć można jedynie w katolickim Kościele Chrystusowym, który stanowi powszechną pomoc do zbawienia.
Wierzymy mianowicie, że jednemu kolegium apostolskiemu, któremu przewodzi Piotr, powierzył Pan wszystkie dobra Nowego Przymierza, celem utworzenia jednego ciała Chrystusowego na ziemi, z którym powinni zjednoczyć się całkowicie wszyscy, już w jakiś sposób przynależący do ludu Bożego.
Dziękuję, że spędziliście ten czas na wspólnym czytaniu katechizmu Kościoła katolickiego. Mam nadzieję, że dzisiejszy fragment był dla Was inspiracją do dalszych duchowych poszukiwań. Jeśli macie pytania lub refleksje, zapraszam do pozostawienia komentarza pod filmem na YouTubie lub wysłania maila do naszej redakcji na adres redakcja małpa misericordia kropka media kropka p l. Pamiętajcie, że wiara umacnia się, gdy się nią dzielimy. Dlatego zachęcam do rozmów z bliskimi i dzielenia się treściami naszego podcastu z innymi. Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku Fundamentów Wiary. Niech Bóg Wam błogosławi.